Zapuściłeś kloca w majtory.
Biedny. On mnie przywiózł dzisiaj.
Taki zajebisty rowerek możecie wygrać. Albo on tutaj będzie leżał.
Witam, dziś jesteśmy na otwarciu nowego skateparku w Szczecinie, także na rozpoczęcie tego filmu ja także otworzę coś, czyli butelkę, która była u nas w samochodzie przez miesiąc. Sprawdźmy, jak to wygląda, jest twarda jak kamień, jeszcze tak zrobię. Trochę się cykam.
Ale urwał.
Ale wystrzeliło. Pamiętajcie, nie zostawiajcie butelek w samochodzie, bo to są niebezpieczne tylko dla dorosłych rzeczy. I pilnujcie, żeby kanapki nie gniły w bagażniku.
Żeby wakacje trwały dłużej, zostaw suba i daj lajka.
Bardzo dobrze.
Dobrze gada, dobrze.
Dobrze gada. Szkoda, szkoda.
Moto Danielek jestem, wbijajcie do mnie na kanał.
Tak, tak. <laughs> Dobrze, że szkoda, że my już wakacji nie obchodzimy ogólnie.
Bo to Danielek.
Bo my mamy wieczne wakacje, no życie.
A to jest kurczak.
Kopalnik B M X.
Właśnie, tylko pani B M X.
Nie, tylko kurczaki.
Tylko kurczak, kurczaki nuggets.
Nie, ty powiedz.
Nie, ty powiedz. Widzicie balonika? Weź zoomuj go na maksa.
No nie mogę dalej.
Już jest na maksa?
Tak.
Kurde, to ja mam lepszy wzrok niż kamerę. Widzisz, jeszcze taki stary nie jestem. No, ale ogólnie jestem emerytem rowerowym, ale coś tam pojeździmy dzisiaj i pokażę wam, zaprezentuję wam cały skatepark, bo jest fajny. Wybudowali bardzo fajny skatepark, podobuje mi się. Jedną z najfajniejszych i najbardziej takich efektownych rzeczy na skateparku jest wielki bowl, czyli coś w stylu pusty basen bez wody.
Paul się mówi po angielsku.
Bowl. Bowl.
Bałwan.
Z angielskiego.
I nasz reprezentant
A dobra, bo ty masz... <laughs> To są twoi widzowie.
Oni jeszcze nie rozumieją.
i, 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 i bukowy reprezentant pokaże, jak się jeździ po bowlu. I ja wam pokażę, jaki jest głęboki, bo tam jest bardzo głęboko, zaraz wam pokażę.
I pamiętajcie, zażywasz równa się przegrywasz.
Głęboko.
Jedź! Bukowy reprezentant będzie jechał.
Pamiętajcie, zażywasz, przegrywasz.
Jedź!
Jesteśmy w dziwnym mieście na Ukrainie.
Wow! Wow! Ale gruby łeb, co? No. Aż pęk prawie. Patrzcie. Hulajnoga rozkładana, nowa, nowy model. Podoba mi się takie coś. Lepiej się zmieści w bagażniku. Wow! Wow!
Wow. Dla widzów, dla rodziny! To było dla rodziny! Dla rodziny było, jego rodzina nie przeżyje tego lata, bo nie wyszło mu.
Mogę jeszcze raz spróbować.
Nie, bo dla rodziny tylko za pierwszym razem. E, a więc panowie i panie widzowie, patrzcie, jak to jest głęboko, jest wyżej niż moja głowa. Widzicie? Widać to, że wyżej niż moja głowa? Czyli stwierdzam, że głębokie na dwa metry to jest. Także jak ktoś jest odważny, to może. Czy nasz ochotnik zjedzie?
Tylko się nie zabij, kolego!
Pamiętajcie, bez dobrej rozgrzewki salt nie nakupiamy.
Dawaj, zajedź! On może zginąć, także dobrze go wykadruj.
Dobra, jadę!
To nie lata!
Pozdrawiamy polską policję. Tak. Także tam to już mamy zaprezentowane, jak wygląda. Bardzo fajnie to wygląda. Ja jeszcze na takim nie umiem jeździć, bo nigdy takiego nie miałem. Nie było u nas. Następną przeszkodą, której też nie było nigdy u nas w Szczecinie, są cycki tak zwane, które nikt nie wie, do czego służą i każdy się boi na nich jeździć, jak widać. Oprócz tych ekstremalnych małych dzieci, którzy jeszcze nie mają y, tego takiego czegoś jak uczucie, poczucie strachu, to one w to wjeżdżają.
Ja się nie boję.
Ale ja... Cicho! Ja tu wymawiam monolog.
Ja się nie boję!
Ale, ale ja się nie boję dla was, widzowie, na to wjadę i zaprezentuję, jak to się robi tutaj, co się robi. Tak, patrzcie.
Tylko uważaj, bo rama może pójść.
Patera!
Ale urwał!
Ja, ja pracowałem Murzynie.
Pozdrawiam Murzynów.
Pozdrawiam Paweł Grzębę.
Ale widziałeś, jak ja się poświęcam dla widzów? To było tak poświęcone.
Ty, ale nazwę zepsułeś. To jest zajebista pump track, a nie cycki.
Pozdrawiam Jose Arcadio Morales.
Dobra, idziemy dalej.
Hiszpański pisarz eseista.
Cicho z nimi, kit z nimi, idziemy dalej. Ej, co jest? Patrzcie, jak im się spodoba A B M A. Obczajają furkę.
Aj. Awantury. Kłopoty Najmana. Aj, lodowa przyjechała. <laughs> Biedny.
Co się dzieje?
On mnie przywiózł dzisiaj. Jaszczura, powiedz, jak to się skończyło z tą policją? Proszę mi tutaj wyjaśnić sytuację. Jak to się skończyło?
To ja stałem tutaj, nie? Bo było wszystko zajęte miejsca.
No.
A teraz są wolne, to przeparkowałem elegancko. Oczywiście każdy z użytkowników skateparku pytałem się, zgodził się, żebym tam stał. I jak coś, to w każdej chwili mogłem przestawić, ale nic nie zastawiałem, nic nie przeszkadzało. Przyszło trzech y, policjantów takich chodzonych, nie? I się zaczęli wszystko przyczepiać i, i wezwali takich lepszych, większych w lodówce takich, w takim dużym samochodzie policjantów. I tam ci powiedzieli, żeby się odczepili ode mnie.
A, <laughs> koniec kropka.
Tak.
Czyli takie gówno awantura, w skrócie mówiąc.
Tak, a, a tam ci się chcieli przyczepić, bo nie mam przy sobie dokumentów, bo, bo, bo nie trzeba.
Bo nie trzeba.
Nie trzeba mieć dowodu, yy, a oni powiedzieli, że jak, jak nie mam dowodu, to mi go zabiorą. Chociaż mogli to sprawdzić, że mam przegląd i w ogóle wszystko, bo mam yy, w systemie, ale, ale powiedzieli, że nie. Że jak sprawdzą, to mi zabiorą, a jak nie, to nie zabiorą, więc i tak nie zabrali. Słuchajcie, słuchajcie, dzieci lubią darmowe rzeczy tak jak ja, dlatego Gerard będzie rzucał im darmowe naklejki, darmowe opaski, a dzieci będą się cieszyć. To jest człowiek w czapce K F C, patrzcie. To jest właśnie on. O, już jedna mu upadła. I zobaczcie, co teraz się dzieje, jak dzieci dostają coś za darmo. I wycinamy to, wycinamy.
Co?
Nic, nic. Lecimy.
Co, co powiedzieli?
Nic, nic. No. Jeszcze raz! Jeszcze raz!
Trzy, dwa, jeden!
Ugan! Darmowa hulajnoga! To nie dzisiaj, w następnym odcinku będą darmowe hulajnogi.
Dobra.
Nowa technologia, hulajnogi z kierownicami robią, a deski robią z pedałami gazu i hamulca w automacie normalnie. Widzicie to? A tam chłop se kieruje hulajnogą kierowniczką, kierowniczką, panie kierowniku. Jedzie, pa jedzie, Drift Open dwa tysiące dwadzieścia jeden. Skubaniec, Ferrarka to jest, człowieku. Mega kocik może mu pozazdrościć, prawda, panie Kasperze?
Tak.
Pozazdrość, mega kociku, pozazdrość. Ej, ale to jest zacny styl. <laughs> Tam coś o swoim pojeździe.
Ferrari.
O pojeździe opowiadaj. Ferrari, no i co dalej?
No i wiesz.
Nie wiem.
No i szybki jest, czerwone.
Albo czerwony.
No, co chciałeś, gówniarzu? Klakson.
No i ogólnie jak już idziemy dalej, to jak jeszcze się po drodze zmęczyli, tam wybudowali tak zwane stoliki z ławkami. Więc można sobie zawsze przysiąść. Niedaleko, nieopodal jest także sklep zwany Biedronka, gdzie można zaopatrzyć swoje ciało w napoje i w, y, i w te. Co jest oprócz napojów?
Batoniki.
Wyżywienia.
Chodźmy dalej, chodźmy dalej. W kolejnej części skateparku, gdzie jak widać przebywają B M X-owcy także. Tu mamy chyba to jest tak zwana strefa street. Tak wygląda strefa street. I pokażę wam na strefie street, gdzie są murki, rurki, krawężniki, jak się odbywa ruch na tej strefie, yy, gdzie uczest-, u, u, używają tego strefy tej profesjonalni yy, jeźdźcy.
Ja też.
Tak. Wow. Co? Nie, to się po prostu odcisnęło mi się siodełko. Nie.
Zapuściłeś kloca w majtory.
Zażywasz równa się przegrywasz.
Ty, fajny masz ten wehikuł. Daj się karnąć.
Pozdrawiam Grandiego.
Ej, grasz w Super Mario?
Widać, tak.
Daj się karnąć.
E, dobra. Kolejna strefa to strefa tak zwanej zawrotki na pełnej.
Nie, teraz za zero.
Pokaż to. Tu możecie zawracać na pełnej, ale musicie uważać, ponieważ żadne małe dzieci nie jeżdżą w środku, tylko z góry, jak widać, tam pokaż z góry.
Zwierzęta tam ty masz spokój, chłopie. Tam taka małpa się...
I one jadą tam z góry i się rozpędzają tam na tamto, takie kwadratowe, żeby się wybić. Nie wiem dlaczego, bo jest w ogóle nie na wprost tego, bo na wprost jest zawrotka szybka. Ale no, jak tak wolą. I trzeba na nie uważać, bo mogą one zjechać z góry, jak ty jedziesz z dołu. Więc to jest dlatego tak zwana niebezpieczna zawrotka na pełnej. Pokażę wam, jak korzystać z zawrotki na pełnej. Zawrotka na pełnej!
Legia Kraków!
A w środku zawrotki na pełnej mamy kwadrata na połownej, który jest do tego, że nie wiadomo z której strony na niego najechać, ale w sumie z każdej się da, ale nie do końca. O to w nim chodzi. To był trik tego typu, żeby go wcisnąć byle gdzie. Teraz idziemy bęc tam do góry bęc.
Tego typu pozdrawiam.
Tego typu. Be, e, tego,
Pozdrawiam całą Legnicę, dobrych chłopaków, <laughs> dobry przekaz leci, niech się to kręci.
tego typu, tam jest takiego beton, z betona tego typu. I, I właśnie wam pokażę, że ja nie będę tego typu tam z góry, tylko tego typu se zawrócę na tym, tego typu.
Chłopaki dobrze robią.
Dobrze robią chłopaki, no. Także tego typu. Kolega zaczął jeździć teraz od codziennie na hulajnodze i chce się pozbyć swojego starego roweru i odda wam, y, widzowie, znaczy komuś stąd, za darmo rower.
Dokładnie.
Robimy akcja oddaj rower, bo zacząłem jeździć na hulajnodze.
Poczekaj, trzeba zwołać dzieci.
Do, dokładnie. Taki, taki rowerek możecie wygrać, tylko musicie napisać w komentarzu B K S N P K i zrobimy losowanie, nie?
Przedstaw się i powiedz.
I taki zajebisty rowerek możecie wygrać. Albo on tutaj będzie leżał.
Tam będzie leżał.
Jakby ktoś szukał, to właśnie...
Więc szukajcie.
To pie... Szukajcie, szukajcie, a znajdziecie, jak to mówią.
Młody! Młody, wygrałeś ten rower!
A już nie musicie szukać, bo ktoś znalazł. Nie wiemy, jak on tak szybko go znalazł.
To wygrał.
Chcieliśmy dać wam szansę, ale niestety on był pierwszy.
Zobaczcie, jaki szczęśliwy.
Patrzcie, jaki szczęśliwy. On nawet nie miał profesjonalnej hulajnogi do skakania. On był pierwszy, wygrał uczciwie.
Wygrał rower!
Uczciwie, piątka, wygrałeś rower.
Gratulujemy wygranej, będziesz mógł sobie kupić za to dużo nowych substancji.
Więc teraz ten chłopak porzucił losy hulajnogi i zaczął iść na B M X-ie. Więc jak ktoś chce wygrać hulajnogę, to teraz ta hulajnoga leży tutaj. A już jednak nie ma hulajnogi. Także jednak, jednak w tym odcinku nie ma nic do wygrania, ale was kocham, widzowie. Chodźmy na następne miejsce nagrywać. Trik zwany E T, bo E T jeździł, jak wiecie, w powietrzu, pedałował, nikt nie wie po co, ale tak robił, więc ja też to zrobię.
Yo.
Yo! On, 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 on może zdjęcie, ale jeżeli wy chcecie zdjęcie, to też tak musicie stać i mówić, czy mogę zdjęcie.
Mogę, mogę zdjęcie? Mogę zdjęcie? A, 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 a mogę zdjęcie?
I ogólnie ja jestem szefem tego skateparku, a on jest...
A, a masz naklejki?
Yy, nie, ja jestem, ja wybudowałem ten skatepark, a on jest szefem tej skateparku.
A, a masz naklejki? A mogę, o, a, o zdjęcie robisz?
I jak chcecie pytać o zgodę coś, to jego, bo o, o zdjęcie teraz.
Zaraz. To jest, to jest jaszczur.
Tak. I teraz ostatni kawałek skateparku, pokaż kamerzysto. Został nam ten kawałeczek. I ja zrobię na tym murku, na tej rurce, a on zrobi na tamtym murku i na tamtej rurce. Tak się umówiliśmy.
Tak jest, tak jest.
Dobra. Dobra, ostatnia część, czyli tamta tak zwana ściana śmierci. Ogólnie pamiętajcie wszystkie nazwy z filmu, żebyście wiedzieli na skateparku, jak się posługiwać yy, nazwami przeszkód. Tam jest ściana śmierci, tam jest zawrotka na pełnej.
A tu jest jaszczur.
To, to jest jaszczur przeszkoda. Yy, no i my teraz robimy na... jak, jak to się nazywało?
Ściana śmierci?
Ściany śmierci, trik. Ostatnia rzecz, jaka tu jest, bo tu już nie nagrywamy, bo to to samo co z drugiej, to tam hit tym. Robimy ścianę śmierci, także chodźmy się zabić. O, ja zrobię to samo, tylko w drugą stronę. Nie licz się, co ja mówiłem. Masz pecha, nie zdążyłeś nagrać. Nagrywaj jego teraz. O, jego nagraj, patrz co on robi. Patrz co on robi, będzie sławny. Wiesz co on to będziesz. Patera, patera! Jo!
Będzie...
Są szanse.
Są powiedział, że są szanse. Chce być sławny, to będzie skakał. Ma kask, ma ochraniacze, więc wszystko jest bezpieczne. Dawaj, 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 dawaj! Wow! Jo, gościu, to była taka idealna próba. Prawie skleiłeś. Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Dawaj, dawaj.
Ale on będzie sławny. Nikt na skateparku tego nie zrobił, tylko on. Patera! Patera powiedział, a wiecie co to oznacza? To oznacza, że patrzcie teraz. Ło, na jedną nogę, ale... Jeszcze raz robi, kurde, jeszcze raz to jednak na dwie zrobi.
Mogę zrobić coś pod kamerę?
No to co on?
Nie, tego nie zrobię.
A, no widzisz, to jesteś słaby pod kamerę, tylko grube triki na grubym kanale Jaszczur. Także subskrybujcie kanał, bo tu macie fajny guzik i ma być u was szary, a teraz on leci z szarego wybicia. Wow! Jest! Wylądował!
Instagram k kropka c kropka p r.
To ale trudny.
Dziękuję.
Jo. Jak, jak umiecie to rozszyfrować, to dajcie mu obserwację, bo widzicie, jaki lotnik nam się szykuje. A więc to by był już koniec dzisiejszego odcinka z przedstawienia przeszkód na, par ma, o, na skateparku. A się zmachałem. Dziękuję za oglądanie. Jak chcecie wygrać rower, to już nie możecie, bo ktoś wygrał. Hulajnogę też, ale w następnych odcinkach uh, będzie do wy... O, pa, gość się wywalił. Widzicie, mówiłem, że te cycki śmierci to są cycki śmierci. No, ee, co mówiłem? A, że w następnych odcinkach dostaniemy hulajnogi. Cztery nawet. I będzie można wygrać jedną hulajnogę. Także warto przychodzić na skatepark. I pouczę się trochę jeździć na hulajnodze, bo jak już będę miał swoją też, bo też dostałem swoją, to zobaczymy, jak mi będzie szło. Ubiorę ochraniacze kasek, ochraniacz na tutaj, żeby się nie zabić na hulajnodze. Będę próbował robić salto. Także oglądajcie następny odcinek z hulajnogami, jak będzie na skateparku. Śledźcie kanał, bo jest fajny. Pa.